Zostały wyzerowane.
Dobra, już możesz patrzeć?
Tak patrzę.
Czekaj, tylko włącz te karty.
No tak klikaj w miarę sprawnie, bo trochę mi się sikać chce.
Dobra, pa.
Ile tego tu masz?
10.
A, bo to jest po jednym. Okej, dobra.
Tak, dobra. Pierwsze. Pyk.
Totalny... No dobra, 2 na 10.
Nawet. Lecimy. Uuu.
No nie wiem, kurwa, jemu daję, mi nic nie dało.
Heroski, dobra.
Rozkit, kurwa, hasełki.
U.
I outfit od razu, siema.
O! Dobra.
Tylko nie wiem, czy to jest outfit, czy maskotka, bo to...
O, stroju jest napisane.
Znaczy na tym evencie jest jakoś inaczej to zrobione w ogóle.
A. Dalej. Uuu.
O kurwa. Ucieczki? Tak.
Tak, okej. Dalej. Okej. I złotko. 12 milionów, dobra. Okej. No to sobie sełki te użyję już.
Czemu mi tak nie dawało?
Dobra, dalej. O, i teraz 500 wyleciało mi, no właśnie.
Ja. Tak pierdolę tę loterię w takim razie.
Dobra, dalej. Ucieczki. Oj, 440 kaleka, bardzo mi się to przyda. Dobra, to damy tam niżej trochę. No i zostały jeszcze ucieczki. Dobra, tu jest 16 milionów.
No to ja dostałem jeden worek 7 milionów tylko.
Co? Jedna ucieczka?
No.
Po jednej leci?
A ta druga? Nie, na pewno nie. A zobacz tą, bo jeszcze miałeś...
Czekaj.
A ci nie dodało do tych, co masz tutaj? Na dole? W prawym dolnym rogu? Nie.
Ty to...
Tak.
Tylko jeszcze włączę nagrywanie przez ten czas. Się tam utnie połowę.
Dalej, dalej.
Dobra. No, połowę bez kitu wiebie do depo. To wszystko po prostu wiebie. Lecymy, lecymy. O kurwa. Dobra. Kurwa.
O.
Kostek jest.
Będzie krzywo.
Chuj wie.
O, jest 8-3.
Tak? Dobra. Gotowy?
No patrzę, patrzę.
Dobra. Lecimy. Pyk.
I błoka, kurwa, czekaj, portalu.
Okej. To jest po... O! To jest też... To już mam na cały strój. Już mam na cały strój. O! Oh, doszedłem. <laughs> Co jest? O, dobra. A, dobra, to już chcę potem.
O, w sumie błogo, spoko do expa na Berufsie.
A pierdolę, ja chciałbym mieć tyle, bo... No, też nie wiem.
Okej.
No nie, człowieku.
Okej. Jeszcze jeden otworzę.
Nieźle.
Tak, jeszcze jeden.
Zostałem zgwałcony przez tą loterię, człowieku, jak patrzę na twoją, wiesz?
Że co zrobiłeś?
Zostałem zgwałcony.
Tak? To patrz teraz.
Patrząc na to, co tobie wypada,
Patrz, co się teraz dzieje, patrz. Patrz.
a co leci mi, to bez plucia.
Okej. Nawet w sumie.
Ja mam grupę. Ale to już też nie o to chodzi, kurwa, ja nie potrzebuję potek. Ja to wolałbym, nie wiem, worki z pieniędzmi, kurwa, mam 7M, tylko dostałem worek za 7M, kurwa, ty dostajesz po 20.
No.
To jest mocne. Dobra, obylega, w ogóle wczoraj runy z łapka spadły.
Koks ten strój w sumie twój. O kurwa.
I chuj, nic nie mogę łapać, no. Hełm, kurwa, mogę sobie łapać.
Ja mogę zbroję i pomockę, ale jeśli o, tylko mi kurwa zajmie zbroję, to go rozjebie.
O ile, kurwa. No coś zajmuję, kurwa. Tarcza pa moja.
No i kurwa, chuj wam w dupę, elo.
No i kurwa, elo. Nic nie łapiesz się, ma. Dobra, spierdalamy do miasta i robimy loteryjkę, tak?
Tak jest.
Ja ci... <sighs>
Lecimy. <laughs> Co to kurwa ma być? O, esełki. 500.
500.
I...
Wow! Najbardziej potrzebny przedmiot ty, kurwa, na tym serwerze.
O! Co? Samorodki.
Very nice. 500. Wow.
Błoga.
O, blankiet. Jeszcze 3 blankiety potrzebuję, mam jednego losa, człowieku.
Ja, co? Jak to?
A na drugi outfit. O, pieniądze.
A.
Ucieczki.
Pieniądze. Obstawiam przez 10 milionów.
15.
A, już nie masz?
Nie. O.